Chciałabym raz jeszcze serdecznie wszystkich przywitać na spotkaniu z okazji osiemdziesiątych piątych urodzin naszej biblioteki. I to spotkanie dzisiejsze połączyliśmy również z naszym Dniem Bibliotekarza, który powinien odbyć się w maju. Mieliśmy wojewódzki, ale to był organizowany przez Zarząd Okręgu Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich z wręczeniem tytułu Bibliotekarza Roku, Mazowieckiego Bibliotekarza Roku. Natomiast ten nasz miał się odbyć w późniejszym terminie, ale wciąż ten COVID gdzieś tam z tyłu. W związku z tym koniec roku się zbliża, więc żeby odfajkować, że tak powiem brzydko, kolejne nasze święto, postanowiliśmy tak połączyć, żeby w tym trudnym czasie nie, nie tworzyć różnych sytuacji. Ponadto realizujemy program Blisko z Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa. Też do końca listopada mamy do wykonania wiele jeszcze zadań i też wciąż się boimy, czy nam jakieś zagrożenie z tego tytułu nie grozi. Jesteśmy pełni optymizmu, że jednak nie. Szanowni Państwo, chciałabym serdecznie powitać panią doktor Annę Karczewską, kierownika sieci Wojewódzkiej, Wojewódzkiej Bibliotek z Biblioteki, Biblioteki Publicznej Miasta Stołecznego Warszawy, Głównej Biblioteki Województwa Mazowieckiego, naszej wojewódzkiej biblioteki, dodam, panią Beatę, przepraszam, Bednarską, z działu instrukcyjno-metodycznego Wojewódzkiej Biblioteki. Również serdecznie witamy. Powiat Ostrołęcki reprezentują, znaczy za chwileczkę przyjdzie pan wicestarosta, pan Krzysztof Parzykowski i panie z Wydziału, pani dyrektor Katarzyna Grodzka z Wydziału, dyrektor Wydziału Promocji i Rozwoju. Witam bardzo serdecznie panią wiceprezydent, panią Annę Gocłowską, bardzo nam jest miło. Witam również panie z Wydziału, z Referatu Kultury, Sportu i Turystyki, panią Anię Siudak i panią Sylwię, tak? Tak, dziękuję. Witam serdecznie byłego dyrektora naszej biblioteki, pana doktora Kazimierza Parszewskiego. Można powiedzieć, trochę to już dawniejsze dzieje, ale te dzieje, mimo że też były bardzo krótkie, bo pan doktor był tylko pół roku naszym dyrektorem, ale wciąż wspominamy i jesteśmy zaprzęgni, później odszedł na stanowisko dyrektora Wydziału Kultury Urzędu Wojewódzkiego. W związku z powyższym byliśmy wciąż razem i jesteśmy razem. Także dziękuję bardzo, że znalazł pan czas i przyszedł na swoje dawne, do swoich dawnych M B P. Niestety pan dyrektor Mieczysław Romanik bardzo przeprasza za swoją nieobecność, ale musiał dzisiaj pojechać do Warszawy na bardzo ważne badania. Chciał, prosił, żeby pozdrowić wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, gorąco. No niestety zależało również na tym, żeby być dzisiaj, ale nie może. Także <clears throat> jest nam przykro. Witam panią dyrektor Marię Samsel, dyrektora Muzeum Kultury Kurpiowskiej, zaprzyjaźnioną z nami placówkę od kilku lat. Wspólnie realizujemy wiele ciekawych tematów i projektów, i które nam bardzo dobrze wychodzą. Witam przedstawicieli zaprzyjaźnionych Towarzystw Kultury, Stowarzyszenia Przyjaciół Bibliotek i Książki. Tak. Towarzystwa Przyjaciół Ostrołęki z panią prezes Jadwigą Nowicką na czele i honorowym prezesem Zdzisławem Załuską. Ostrołęckie Towarzystwo Naukowe, reprezentowane przez dwóch panów doktorów, wiceprezesa, do, y, doktora, wiceprezesa Jerzego Kijowskiego i również i pan Kazimierz Parczewski i pan Marek Niewiadomski też jest reprezentantem towarzystwa. Szanowni Państwo, witam dyrektorów bibliotek gminnych z powiatu ostrołęckiego, bardzo nam jest miło. Witam wszystkich pracowników Miejskiej Biblioteki Publicznej i wszystkich tych, których nie udało mi się powitać. Przepraszam bardzo, jeszcze witam serdecznie panią Jolantę Andruszkiewicz, dyrektora Miejskiej Biblioteki Publicznej w Ostrowie Mazowieckim. Przepraszam najmocniej, ale ja też jestem bardzo zdenerwowana.
W okresie międzywojennym Arka zmieniła swoich właścicieli. Mamy rok tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy. Po powrocie z Ameryki budynek nabyli Franciszek i Zofia Jaczyńscy. Ci państwo w Ameryce przebywali dwadzieścia lat, także było ich stać na kupno tego budynku. Wiadomo też, że po roku tysiąc dziewięćset osiemnastym Lejba Koman prowadził w tym miejscu firmę zajmującą się sprzedażą nasion oleistych oraz wytwarzaniem z nich oleju. Z tego okresu posiadamy już fotografię, fotografię Arki. Widzimy tutaj ten fragment od ulicy, dzisiaj od ulicy Głowackiego, po przeciwnej stronie. W tym lokalu, który znajduje się na zbiegu ulic, prowadzony był sklep P S S Połem, sklep spożywczy. Jak wiemy z relacji jednej z pań, w tym sklepie by, lubiła wchodzić do tego sklepu, ponieważ były pięknie poukładane czekolady.
To ja.
<laughs> Pani dyrektor.
Sklep był prowadzony do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Wówczas powstał ten duży pawilon na Prądzyńskiego i tam przeniesiono sklep. Natomiast w miejsce naszego sklepu spożywczego powstał sklep metalowy. Budynek pełnił w tym okresie funkcję nie tylko usługową, ale również mieszkalną. Było to w ogóle pierwotne przeznaczenie budynku. Na piętrze oraz na parterze od strony podwórka znajdowały się mieszkania. Zajmowały je rodziny między innymi Pędzichów, rodziny Struniawskich, Pietrzaków, Kozłowskich, Długołęckich, Kantorowskich, Grabowskich. Największy lokal, który znajdował się na górze, należał do właścicieli Arki.
Jeszcze chciałam pokazać, jak biblioteka wyglądała sprzed tego procesu, przed rozpoczęciem komputeryzacji, że mamy tu lokal, to po prawej stronie to jest zdjęcie przy ulicy Sienkiewicza, lada z kartami czytelników, kartami książki. Po prawej stronie widać było jeszcze wcześniej pisane ręcznie, potem na maszynie, katalogi kartkowe. To tylko jeszcze najstarsi czytelnicy pamiętają. Stanęliśmy przed wyborem, zakupem programu bibliotecznego i wielkiego wyboru nie mieliśmy. Takim naturalnym naszym wyborem to był program Biblioteki Narodowej M A K.
Podziękować serdecznie za sympatyczną, długoletnią, przyjemną współpracę. Ja dziękuję jako wiceprezes towarzystwa i jako Jerzy Kijowski, bo nieraz mi dane było uczestniczyć w różnych spotkaniach, w tym w promocjach książki. I wyrażę życzenie, że na pewno jeszcze i w następnych latach będzie nam długo to dane czynić. Niejako symbolicznie. Wczoraj otrzymaliśmy z drukarni, przywieziona została przez wiceprezesa trzeciego, pana Jana Mirończuka, profesora, który niestety pracuje, nie mógł przybyć, mianowicie książka Nazwiska mieszkańców parafii w Myszyńcu, pani Mileny Nalewaj z Myszyńca. Też myślę, że następnego roku zrobimy promocję, więc chciałbym wraz z podziękowaniami symbolicznie tą książeczkę, Sabinka, na twoje ręce przekazać z jak najlepszymi życzeniami. Niech tam jak najlepiej wam się układa.
Dziękuję bardzo.
Pandemia, pandemia, całować dziewczyny.
Proszę Państwa, mówiliśmy dużo o bazie, o budynkach. Trzeba też wspomnieć o ludziach, którzy w, tym, w tej sztafecie pokoleń przejmowali pałeczkę kolejno, o kolejnych dyrektorach. O wszystkich dzisiaj pomyśleć z wdzięcznością za to, że do tego miejsca nas doprowadzili, ale też z nadzieją na następne, które będą nas prowadzić, jak pani dyrektor tutaj zasygnalizowała, jeszcze dalej po marzenia i po te nowe aranżacje, tak? Niech się to stanie, oczywiście niech się to ziści, pewnie miasto tutaj nie będzie jak unikało współpracy, natomiast przed nami nowa perspektywa i też liczymy na to, że Środki unijne nam tutaj pomogą. Gratulujemy pięknego jubileuszu. Macie bogaty życiorys, niesamowity, na film się nadaje w ogóle. Tak? Pani to tak pięknie zrobiła, myślę sobie, no, taka kariera zawodowa, to się liczy, a nie to jakieś kolejne awanse z dyrektora biblioteki na dyrektora Wydziału Kultury, panie Kazimierzu. Co to jest, proszę pana? Tam z tej, jak to ta ulica była? Szpitalna, tak? Ze szpitalnej na Gborowską, albo tam jeszcze wcześniej skąd dokąd, to dopiero fajne sprawy. Piękne rzeczy robicie Państwo, serdecznie za to dziękujemy. Pani Sylwio, pomóż mi tutaj. Oczywiście symbolicznie wręczymy książeczki. Przyjechało ich tu trochę więcej niż lat jubileuszu. Cieszymy się, że możemy wesprzeć jeszcze tak, jeszcze tak, tradycyjnymi książkami bibliotekę i pozwolą Państwo, że też przekażę najserdeczniejsze gratulacje od Pana Prezydenta, który ma przyjemność złożyć i życzenia, i gratulacje jubileuszu, ale też serdeczne podziękowania wszystkim, wszystkim, którzy codziennie nasze życie czynią ciekawszym poprzez to, że pozwalają nam kilka razy żyć.
Tam cała przyczepa stoi.
No, dlatego, że korzystamy z Waszej pracy, z Waszych książek. Działajcie tak dalej, niech Wam się wiedzie kolejnych jubileuszy, jakkolwiek byście je nie liczyli, to niech będą tak samo, tak samo owocne. A jak Państwo widzieli, dynamika zmian przyspiesza, bo już Pani Gawrońska nam pokazała te zmiany szybsze niż tam to było na tej mm, szpitalnej. Wszystkiego dobrego Państwu. Wszystkiego dobrego Pani dyrektor i Pani gratuluję stąd Pani dyrektor.
Dziękuję bardzo.
A tu symbolicznie proszę przyjąć Pani dyrektor.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za, za wzbogacenie naszych zbiorów.
Proszę uprzejmie drobiazg.
Jak przedstawiła nas pani dyrektor, reprezentujemy Bibliotekę na Koszykowej, Bibliotekę Miasta Stołecznego Warszawy, a równocześnie Bibliotekę Wojewódzką. I jak wynika z zapisów ustawowych, łączy nas no, taka formalna więź z bibliotekami województwa mazowieckiego, ponieważ no, wedle zapisów ustawowych sprawujemy nad nimi nadzór merytoryczny. No i tutaj już Państwo widzieli, że jakieś przejawy tego naszego, mamy nadzieję, wsparcia widać, współpracy, tak, ale no, to jest, to jest taka więź formalna i nieformalna. W ramach tej nieformalnej też sobie uświadomiłam, że Państwa patron Wiktor Gomulicki jest niezwykle ważną postacią dla nas, dla Warszawy, ponieważ no, wprawdzie urodził się w Ostrołęce i pamiętał o niej przez całe życie, opisywał w swoich tekstach, ale był jednym z pierwszych, był wybitnym warsawianistą, więc można powiedzieć, że Ostrołęka dała Warszawie no coś bardzo ważnego, dała Warszawie wybitnego warsawianistę, ale tak, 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 tak.
I fotografa Warszawy.
Wybitnego znawcę Warszawy, ale też równocześnie trzeba powiedzieć, że rodzina Gomulickich była ważna z punktu widzenia Koszykowej, ponieważ jego syn, też tu wspomniany, przyczynił się bezpośrednio do poszerzenia działalności biblioteki na Koszykowej, ponieważ dzięki niemu powstał dział Warszawianów. Więc no, można powiedzieć, że Ostrołęce zawdzięczamy Gomulickiego i tym samym rozwój naszej działalności biblioteki na Koszykowej. Ale jeszcze wracając do tej postaci, bo ona mnie też zainspirowała jakoś, czyli postaci Gomulickiego, no to, to był, to był człowiek przypisany jakby do epoki, do okresu pozytywizmu, ale równocześnie jakoś wykraczał poza tę epokę swoim, swoim spojrzeniem na rzeczywistość. Raczej się go określa właśnie jako takiego romantycznego pozytywistę. Jak patrzę na biblioteki, jako człowiek, który no, też siedzi w bibliotekarstwie już lata, to mam takie poczucie, że właśnie biblioteki z istoty swojej są takie no, z istoty pozytywistyczne, ponieważ prowadzą taką pracę u podstaw, pracę organiczną na rzecz, na rzecz, no na rzecz nasz, nas, nas wszystkich. Tak? Proszę mi wierzyć, ci, ci, którzy bibliotekarzami nie są, bibliotekarze są ciągle jedną z najbardziej takich ideowych grup zawodowych. Warto to doceniać i, i my też ze swojej perspektywy, z perspektywy Biblioteki y, Wojewódzkiej bardzo doceniamy pracę biblioteki w Ostrołęce i pracę na rzecz czytelników, te, te pielęgnację tożsamości regionalnej, co zresztą już wcześniej zostało docenione przez nas Nagrodą Kierbedziów, ale też doceniamy pracę na rzecz biblioteki w Ostrołęce, na rzecz bibliotek w terenie, to jest bardzo istotne. I też chciałam od razu tutaj zaanonsować i uroczyście ogłosić, korzystając z tej okazji, że biblioteka w Ostrołęce zostanie za chwilę uhonorowana Nagrodą Kierbedziów i to w dwóch kategoriach. Jedna, jedną chcieliśmy uhonorować no, nieobecnego dzisiaj pana dyrektora Mieczysława Romanika, który przez szereg lat pełnił swoją funkcję i, i, i znacznie przyczynił się do rozwoju państwa instytucji. Bardzo sobie ceniliśmy kontakty z panem dyrektorem. Żałujemy, że nie może go dzisiaj być, ale uhonorujemy go taką nagrodą za całokształt działalności, takim Oscarem honorowym bibliotekarstwa. To jedno, a po drugie też chcieliśmy uhonorować bibliotekę nagrodą za pracę taką instrukcyjno-metodyczną. Ja reprezentuję dział właśnie Wojewódzkiej Sieci Bibliotek, czyli de facto no, taki dział instrukcyjno-metodyczny na Koszykowej, ponieważ Państwo no, wykonują naprawdę mnóstwo pracy na, na rzecz terenu. My to widzimy, doceniamy.
Oczywiście w imieniu panów starostów, pana Stanisława Kubła i pana wicestarosty Parzychowskiego Krzysztofa chciałabym złożyć serdeczne życzenia na ręce pani dyrektor, tak z okazji jubileuszu, właściwie jubileuszów, tak wielu. Dziękuję również za współpracę owocną, która się zawsze między nami układa, za to, że możemy być współorganizatorem wielu przedsięwzięć, których Państwo jesteście pomysłodawcami, a my skromnie możemy zawsze wesprzeć, o ile jest taka prośba z Państwa strony. Także na ręce Pani Dyrektor chciałabym złożyć życzenia wszelkiej pomyślności, no i przede wszystkim zdrowia, wytrwałości, tak, w dzisiejszych czasach, krzewienia tej kultury, czytelnictwa i za to wszystko bardzo dziękuję i gratuluję wszystkiego dobrego.
Drodzy jubilaci, Szanowni Państwo, w imieniu koleżanek i kolegów muzealników chciałam złożyć najszczersze gratulacje, no i życzyć spełnienia marzeń. Akurat te dwa środowiska, czy te dwie grupy zawodowe łączy bardzo wiele, bo i Państwo gromadzą, i my. I Państwo udostępniają tak swoje zasoby, my również.
Czasami to samo.
Także wśród muzealników także jest wielu romantyków, podobnie jak wśród bibliotekarzy. Życzę Państwu spełnienia marzeń przede wszystkim, no i myślę, że też dla dobra wspólnego realizacji wielu wspólnych przedsięwzięć, bo już, które już zrealizowaliśmy, myślę, że z pożytkiem dla społeczności, a jeszcze mamy wiele, wiele planów.
Wiele jeszcze.
Jeszcze łączy nas jedna cecha, nam ciągle za mało miejsca, bo i, i my poszerzamy swoje zasoby i bibliotekarze, więc Państwu też życzę,
Tak. A ściany nie są skąpy.
dokładnie tak, więc życzę oczywiście spełnienia tych wszystkich planów i marzeń, no oczywiście dla dobra Ostrołęczan i całego regionu. Okolicznościowy apis proszę przyjąć kwiat.
Dziękuję bardzo.